Okej, jestem z powrotem, raczej tutaj nic nie zrobimy. Musimy wyeliminować zagrożenie wejścia do salonu. Czyli coś tutaj trzeba zrobić. Coś tu musi być, no. Nie, no nie, no to głupi pomysł jest, no. Widelec.
It's not this.
Okej. To może jednak nóż.
This can't possibly work.
Oczywiście, że nie. Tu coś musi być. Tylko ja gówno widzę. Tutaj to było te dziury? Nie wiem, no.
Dead rat.
Ciekawe, co go zabiło. No ej, ruszaj się! Ej! Nie. Uff. Nie. Ach, zaraz do was wracam. Naprawdę, no. Potem... Co? O! Panie, panowie. Macpherson. Pogromca duchów Macpherson. Coś tu musi być! Może w kuchni coś przeoczyłem? Ja bym chętnie gdzieś wykrywacz zostawił. O, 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 o. Tu jest schowek. Zostawmy tę apteczkę. To. Magnes też zostawmy. O, nie próbowałem psiknąć tam. Może psiknąć trzeba dezodorantem, żeby to zobaczyć, to co jest niewidoczne dla oka człowieka. Tak mlasnąłem sobie taki. No właśnie. Ma to w ręku, ale ma to pod nogą. No właśnie. Lasery. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Aha. Może przetnę to nożem. Nie. Czy ja muszę to spojrzeć na to najpierw, tak?
Going any farther through here is suicide.
Opa. Zapiszmy. Fuh. Psiknąć jakimś tam dezodorantem. Znaczy to nie dezodorant, tak? Co to jest w ogóle? Muszę sprawdzić. Dezynfekujący, to? A, to jest ten szczur, tak? Dobra, nie chcę na niego patrzeć już więcej. Możemy lustro wziąć. Przepraszam, <laughs> ale... Takie wielkie coś zajęło nam tylko 4T. Dobra.
An old film.
Nie.
Looks like the killer didn't have time to set one of his traps.
O, w dupę. Coś mogłem wziąć? O. Laser. Nie mam miejsca w ekwipunku. Heh. No nie wiem. A teraz? Nie to! Nie, mam za mało miejsca w ekwipunku. Muszę odłożyć parę rzeczy. Weźmiemy sobie laser, kochani, i zalaserujemy ich. Nie tędy. Nie, nie! No idź, idź, idź. Teleportować się przez ściany to umiesz. Ale gdy przychodzi co do czego, nie chcesz używać swoich nadprzyrodzonych umiejętności. Widelec odłóżmy. Ten dezynfekujący jeszcze nie odłożę. O, przepraszam, pechnęło mi się. Ale nie chcę wyrzucać tego wszystkiego. No, pilot mi się na pewno przyda. Może to jest tylko jeden taki długi będzie pionowy. Zajmie miejsce. Jak nie, no to najpierw to pójdę potem psiknąć tam na dół. A, tu jest nawet napisane, że 8 pól zajmuje. No nie podniosę tego, za cholerę. Ech. Nie wiem. No dobra, chodźmy psiknąć tym dezodorantem na dół. Znaczy dezynfekującym środkiem. W aerozol. Aerozol? Aerozol.
A mogę tu w ogóle psiknąć? Nie mogę. Nie, nie! Czy nie możesz spojrzeć na coś z daleka choć raz? Czy ja zapisałem teraz? Czy ja zapisałem dawno, dawno temu? Zaraz sprawdzę przedmioty, jeżeli mam lustro. A. Okej, nie odłożyłem widelca. Zaraz, zaraz. Zobaczę sobie laser.
Looks like the killer didn't have time to set one of his traps.
To tyle aż zajmuje rany. Musiałem się wszystkiego pozbyć. To tak się... No nie, no lustra nie wezmę. Dobra, to zrobię tak, odłożę wszystko... Bla, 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 bla. Rozumiecie, o co mi chodzi? Odłożę wszystko... Boże, wariuję. Odłożę wszystko oprócz tego dezynfekuję. No, wydaje mi się, że tam też powinienem. Czy tu zgasło światło właśnie? O tu. Teraz możemy lustro wziąć. I idziemy na dół. A, może ja muszę spojrzeć, bo ja może wczytałem grę. Może to tak. No i idź, kochana. A tam coś w ogóle było tutaj? Nie. Za dużo tych przejść. Tutaj drzwi, tu drzwi. W ogóle po co ten pomieszczenie teraz tutaj było, nie? Na schodach. Dobra, stop. Save game. Wiem, przepraszam, że dużo zapisuję, ale to przygodówka i tu można zginąć zresztą.
A set of freestanding reflectors. They weren't here before. They don't seem to be reflecting anything in particular.
No tak, tak. Ja lustra zapomniałem wziąć.
This container wasn't here before. Watch out.
Gniazdko. No idź, idź, wracaj po te lustro. Lustra, lustro. No i no! Na górę. Znów na górę.
Bierzemy lustro. Oglądamy film. Dobra, dobra. No. Chciałem to przewinąć. Au. Możemy to jeszcze raz obejrzeć? No i po co? Mogę to... No nie. Bzz. Ta, świetna sprawa. No dobra, musimy iść tam, no jak, no inaczej się nie da. Może zrobimy tak, skombinujemy laser z tym. Nie. Myślałem, że można podłączyć to do gniazdka. No, mi powie o lustrze?
Said they don't seem to be.
Tak. Ale nie mogę użyć tego teraz, no. Coś nie tak.
I should try to get closer.
No ta.
I could put the multispectral lamp here.
O. O!
Can't go through these laser beams.
Nie mogę użyć... A, pilot zostawiłem.
It's better not to cross the trajectory of the rays. This container wasn't...
Ta. Na pewno mi potrzebny jest ten. Pilot. Wiecie co? Ja pójdę po ten pilot, zaraz do was wracam. O, okej, jestem z powrotem. Jak widzicie, wziąłem i zegarek, i włączyłem, i wziąłem, znaczy włączyłem, wziąłem pilota. Nie wiem, jak mogę go włączyć. Nie mogę użyć tego przedmiotu w ten sposób. Gniazdko możemy użyć. Lustra? I co ja gadam? Przecież trzeba laser na pewno, no pewnie.
This can't possibly work.
Dobra, cicho, wiem. O, proszę bardzo. Tylko co z tego?
His traps are more and more elaborate. I'm starting to miss good old stretched wires.
E? Przeszedłem sobie? Dlaczego? What the f... Nie rozumiem.
The transmitter can turn 90 degrees.
O! I co teraz?
There's a support base here to place a reflector.
O. A więc proszę bardzo.
Changing the laser's trajectory might be a good idea.
No.
This device is emitting a signal. I should turn it off.
Mogę teraz dzwonić do kogoś? Szybko. Claire.
Nothing. Something's jamming the signal.
Czyli to nie to.
This block must contain converging lenses to concentrate the rays on a precise spot. This block must...
Zapiszę. Nie! Ona przejdzie przez to? Nie, proszę. Nie chcę zapisywać w momencie śmierci! Och. Dobra. Powoli. Okej. A, i tu.
This device is emitting a...
Wyłączmy to. Okej. No. Ona znowu powie to samo, prawda? A, nie. Po prostu spojrzeliśmy. Odpalimy muzykę? Zobaczymy. Naprawdę. Zgłupiała dziewczyna. Dobra, użyj komputera, żeby się porozumieć z całym światem.
Oh, shit. The password has changed.
Congratulations, McPherson. You are still alive.
O niebo?
You're tougher than the others.
O niebo?
You're not wasting any time, asshole. Sooner or later, the FBI will get here.
Exactly. I have a schedule to keep. Stay where you are, McPherson. I have a bullet with your name on it.
Co jest? What the Co się dzieje? Rusz się! Czy muszę wracać do... O, w dupę. Jakiś stary pistolet, rany. Dobra, rozumiem, nie możemy wychodzić, on zaraz nas zejdzie zresztą. Trzeba coś sprawdzić innego. A, zaraz. Tylko wyłączę te lasery i znów wracam. Zobaczę ten komputer i zapiszę szybko i już do was zaraz wracam. Przepraszam, że tak przyłączam, no ale pewnie wam się znów nie chce oglądać, jak ona będzie przechodzić. Idź! No, zaraz wracam.